Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. To starochrześcijańskie pozdrowienie. Nie tylko nim witali się chrześcijanie, ale wyznawali wiarę, że Bóg żywy zmartwychwstał i jest pośród nas. W chrześcijaństwie każda niedziela jest obchodzona jako niedziela zmartwychwstania. Ale ta niedziela wielkanocna jest szczególnie uroczysta. Szczególnie świętujemy zmartwychwstanie Pana pośród nas. To świętowanie rozciągamy o kolejne osiem dni, o oktawę wielkanocną, a także w kalendarzu liturgicznym świętujemy poprzez kolejne pięćdziesiąt dni aż do niedzieli zesłania Ducha Świętego. Nikt nie był naocznym świadkiem zmartwychwstania Jezusa. Nikt nie był w grobie, gdy Bóg zmartwychwstał. Jak to się wydarzyło, jest dla nas tajemnicą. Nawet apostołowie w pierwszych dniach nie wszyscy wierzyli w zmartwychwstanie. Bóg przez trzy lata towarzyszył im. Przygotowywał ich do tego momentu. Jednak nie wszyscy dali wiarę. Przynajmniej w tych pierwszych chwilach po zmartwychwstaniu. W Piśmie Świętym czytamy, że byli oni zasmuceni, przerażeni. Bóg, kiedy objawił się im w wieczerniku, wyrzucał im brak wiary, bo przecież niektórym spośród nich objawił się wcześniej. Ci przekazywali kolejnym. I ci kolejni nie zawsze chcieli uwierzyć, że faktycznie Jezus żywy jest pośród nich. Jak mówi Pismo, niektórzy z nich uważali słowa kobiet, że jest, są to, że słowa te wydały się im czczą gadaniną. W tym dniu czytamy Ewangelię o tym, jak Maria Magdalena, a później Piotr i Jan przybywają do Bożego Grobu i jest on pusty. W godzinach wieczornych, podczas wieczornej Eucharystii dopuszczana jest także inna Ewangelia, gdy uczniowie udają się do Emaus i tam spotykają Jezusa. Udają się do Emaus. Tak naprawdę uciekają z Jerozolimy, są przestraszeni. Tak jak ich towarzysze. Męka i śmierć Jezusa tak mocno ich dotknęła, że porzucili wiarę w Boga i uciekają daleko od miejsca Jego kaźni. Dopiero po spotkaniu Boga zmartwychwstałego wracają do towarzyszy, by podzielić się tą radosną nowiną. Co jest wspólnym mianownikiem historii pustego grobu oraz historii spotkania Jezusa z uczniami w Emaus? Zobrazowałbym to w sposób następujący. Gdy przestępca zostanie skazany na karę dożywocia, To zrozumiałym jest, że nie chce pójść do więzienia i najchętniej by uciekł, bo będzie tam do końca swoich dni. Dlatego policjant zakuwa go w kajdanki i razem z nim udaje się do więzienia. Policjant wypuszcza więźnia dopiero w więzieniu. Policjant wolny wychodzi na zewnątrz. Podobną rzecz dokonał Jezus. Do grobu, poprzez krzyż, do grobu wziął nas grzech. Gdy patrzymy na grób, grób jest pusty. Nie ma Jezusa. Jezus zmartwychwstał. Co pozostało w grobie? W grobie pozostał nasz grzech. Zmartwychwstanie Jezusa, poprzez ten fakt dokonała się rzecz najważniejsza. Nie mamy konsekwencji za grzech. Nie mamy śmierci. Choć faktycznie nasze doczesne życie kiedyś się kończy, jednak jesteśmy przeznaczeni do życia w wieczności. Razem z Bogiem przeżywajmy to przeznaczenie już teraz. Już teraz żyjmy z Bogiem żywym pośród nas. Patrząc na pusty grób w tych dniach, zobaczmy, tam jest grzech, a moje miejsce jest przy Bogu zmartwychwstałym. Chciejmy to ujrzeć i z wiarą towarzyszyć Jezusowi przez kolejne dni.